Yo, z tej strony Kapek. Ten film został specjalnie nagrany dla całego zarządu OsloRP. Chcę tylko powiedzieć, że bany od TX nie działają oraz specjalna wiadomość do Mentosa, jakoś wszedłem na to Oslo.
Rozmawiam z ziomem o cheatach, my kontra oni. Żebym słuchał, co pierdoli hamcik, nie ma mowy. Musiałbyś trafić mi entry, żebym zeuronił.
Pierdolę z auta albo wszystkich was strzelam.
Nie widzę koloru, wiem, jak czują się randomy.
Pierdalaj.
Nie widzę wyboru, jestem do cheatu stworzony. Z Hansem jestem sam na sam, na cleara mam pomysł. Nawet nie zwiększyłem fowa, byłem tu kupiony. Sprawdzanie na rządowym, każdy hancik tam to pies. Weź nie pierdol mi, jak zrobić kofik, byku, wiem jak jest. Dla ekipy na odpale, nie dla dama, nie dla niej. Ona chciała grać na cheatach, a privata nie dam jej. Jak chcesz grawać entry, dawaj kurwa fowa na 60. Jesteś boro, nawet hamci ci nie wierzą. Co jest grane? Hej, entry daję lekko. Buziąż pierwszy sportówką, entry wypierdolić plepsom. Twój ziom nie wie, jakie wybrać cheaty, bierze skrypcik. Widać po folderach, że nic z was nie jest zbyt czysty. Jestem z miejsca, gdzie nie pomaga ci opti, tylko cheaty. Cały risz chce mieć skrypt, skrypt jest dobrze ukryty, clear. Nic nie pomoże ci, Hansi znalazł cheaty. Ludzie wyprzedali duszę swoją, zajebane pliki. Hamcik najpierw sprawdzacie, a potem daje wpisik. Trzymaj się na dystans, bo mój fowik mega mini. Odjebany jestem już, wiem, to jest na niby. Robię to, co mówi kaler, mimo że to złe dla psychy. To pięciogwiazdkowe opti, bo zwiększa FPS-iki. Mocno trzepie admin mnie, a jeszcze mocniej hanciki. Lepiej nisko chowaj łeb, strzelamy jak karabiny. Za oknami duży kamień, mordo, a nie Karaiby. W internecie na mnie doksy lecą, nie znam twojej ksywy. Sprawdzę, czy nie mam cię pod DM-em, jesteś taki Randy. Wszystkie tu śmierdzą jak karty, jeszcze nie spotkałem Riri. Zaciąłem się od tamtych, bo ciągle ja napalili. Wiesz, że nie mówią ci prawdy, jeśli bez przerwy są mili. Straciłem mnóstwo kasy, już nie inwestuję w cheaty. Pozdro, kurwa.
Got you a fucking boss.